Zrobiłam trzydzieści player picków, jeden z trzech do wyboru osiemdziesiąt jeden plus, bo musimy zrobić dwa player picki kampanii, musimy zrobić dwa player picki osiemdziesiąt pięć plus i jeszcze player picka, znaczy paczkę, paczkę z ikoną Optimus. Więc potrzebujemy sporo overalli, dlatego zobaczymy, co uda mi się tutaj trafić. Ostatni player pick ogólnie dobry, myślałam, że będą słabsze te player picki. A to było trochę walkoutów, Inform był, dobra, tu osiemdziesiąt trzy. Generalnie Thiago walkout, Inform Trossard, y, walkout Chiellini, Sancho, Immobile, Dybala i Sterling. Robię pierwszego player picka kampanii, przepalamy właśnie taki skład. Tu w ogóle chyba można trafić karty kapitanów F U T. O, oczywiście wszystko nie wymienię tutaj, co przepalam. Czyli można trafić karty urodzinowe, karty Future Stars i karty kapitanowie F U T z pierwszej i drugiej drużyny. Także zobaczmy, co uda mi się trafić. Jedna z dwóch do wyboru. Nie no, biorę tego. Przecież to jeden i drugi na przepalenie jest. No teraz player pick osiemdziesiąt pięć plus, też przepalam wszystko z niewymiennych, zobaczymy, co tutaj uda się trafić. Jeden z czterech do wyboru osiemdziesiąt pięć plus. No jakaś karta osiemdziesiąt sześć na pewno będzie dobra, jest nawet Fonte dziewięćdziesiąt jeden. To jest najtańszy overall dziewięćdziesiąt jeden na przepalenie, ale zawsze fajnie trafić taką kartę specjalną. A teraz zobaczmy, co w moim drugim player picku kampanii dzisiaj, a ogólnie czwartym. Okej, jednak nie dla mnie jest to S B C. Player pick osiemdziesiąt pięć plus. Wszystkie te cztery player picki udało mi się zrobić za darmo. No, z wymiennych kart. Mogłam je oczywiście przeznaczyć na coś lepszego. Na coś bardziej opłacalnego. Ale może to nie jest mój dzień po prostu. Zobaczmy. Ostatni player pick dzisiaj, a później już tylko paczka z ikoną. jeden z czterech do wyboru osiemdziesiąt pięć plus. No chyba Kane'a. Najwyżej oceniony skład ocenia osiemdziesiąt osiem. Ja już nie będę się powtarzać, że wszystko jest z niewymiennych. Po prostu jak, jak w jakimś składzie będzie coś wymiennego, to ja to powiem. No bo to jest oczywiste, że robię z niewymiennych. Drugi skład o ocenie osiemdziesiąt siedem. Parę kart specjalnych, no ogólnie dwa nasze trafy z pików w kampanii. Tutaj właśnie wylądowało, więc mam nadzieję, że przyniosą nam szczęście. Zrobiłam jeszcze dziesięć player picków, jeden z trzech do wyboru osiemdziesiąt jeden plus, czyli łącznie będzie czterdzieści. Bo Boyata, dobra, osiemdziesiąt osiem. No znowu to jest karta na przepalenie. Ogólnie jest sporo kapitanów F U T, którzy są kartami na przepalenie, nie kosztują za dużo. I zrobiłam te player picki, bo trochę mi brakuje kart osiemdziesiąt cztery i osiemdziesiąt pięć na przepalenie, bez B C ikony. Więc chciałabym takie potrafiać, ale jak są osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, to też nie będę narzekać. I ostatni player pick, no dobre były. Póki co Boyata, Hummels, Ruben Dias, tu walkout Taremi też i zobaczmy co w dziesiątym. osiemdziesiąt dwa. Przedostatni skład o cenie osiemdziesiąt sześć. Przepalam tego Ferdinanda. Może nie wróci w Optimusie. Znaczy ogólnie Optimus Ferdynand jest dobry, ale ja bym wolała jakiegoś pomocnika. Tylko dobrego pomocnika. Otwierałem moją trzecią paczkę z ikoną Optimus. W pierwszej udało nam się trafić Drogbę, w drugiej był Dalglish, więc dwóch napastników. Dobra, powiedziałam, że zaszalejemy i tam my tak odważnie Anglię na początek, więc zobaczmy, czy to będzie jak ktoś z Anglii. Dobra, nie ma Anglii, widzowie, więc Poniekąd najgorsze już za nami, bym powiedziała. No nie trafiłam żadnej meksykańskiej ikony w tej Fifie, ale byśmy nie chcieli. Podtrzymajmy te pasy nietrafiania. Ale ten gracz ma chore staty. Nie no, statystyki ma fajne. Jakbym miał tak pięć na pięć, to ja bym powiedziała, że dobra karta. No tak niecałe pięćset tysięcy. Zrobiłam jeszcze pięćdziesiąt player picków, bo teraz robimy drugie S B C ikony. Miałam nie robić tego drugiego, no ale jednak zrobiliśmy. Znaczy zrobimy dopiero. Więc zobaczmy, co uda mi się trafić na pięćdziesiąt player picków. Ja obstawiam, że trafi tutaj, no tak, z dziewięć walkoutów. Ostatni player pick przed nami, pięćdziesiąt, znaczy na razie ostatni, zobaczymy, może jeszcze później zrobię. pięćdziesiąty player pick to Matip. Ogólnie dużo informów i walkoutów. Jeśli chodzi o walkouty, to De Jong. Y, tutaj on nie dość, że jest inform, to jeszcze był walkoutem. Tu kolejny inform, tu też inform, tu Keita, Suarez walkout, De Bruyne walkout, tutaj ten inform, Neuer walkout, Boyata walkout. O, trochę duplikatów mam dużo. Trent walkout, Bernardo Silva, Parejo tu jeszcze był, Coman i Kostic. jedenaście walkoutów na pięćdziesiąt player picków. Zaczynamy drugie S B C ikona Optimus. Takie oto karty, oczywiście wszystkie niewymienne. No i jeszcze mam dużo tych overalli osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, więc może się nawet uda zrobić za darmo drugie to S B C. Drugie S B C o cenie osiemdziesiąt siedem, no przepalam tego Sancheza, przecież nie będę nim grała. A tak żeby kolekcjonować go wraz z innymi Optimusami, to raczej nie ma sensu. Więc ten, a nie, przepraszam, tu kupiliśmy jedną kartę. Znaczy nie kupiłam, kiedyś ją kupiłam, a nie dzisiaj, Kane'a. A Kane aktualnie kosztuje czterdzieści tysięcy, więc tylko on jest kupiony, reszta to niewymienne. Przedostatni skład o cenie osiemdziesiąt sześć, z kart kupionych tylko i wyłącznie Chiellini. No przepalam tego De Bruyne, zagrałam nim łącznie dwadzieścia dziewięć spotkań, on taki średni był. Poza tym wiecie, zaraz tocy, no to przecież lepsze karty powchodzą niż ten De Bruyne. Także przepalamy ten skład i został nam jeszcze ostatni. Ostatni skład o cenie osiemdziesiąt sześć. No tu kupiłam akurat wszystko, z niewymiennych kart to tylko osiemdziesiąt trzy miałam w klubie i to też nie wszystkie. A pozostałe to kupiłam, także ponad sto tysięcy na to S B C, na poprzedni skład też trochę wydałam, no myślę, że tak ze sto pięćdziesiąt tysięcy łącznie mogłam wydać na to całe S B C. Obstawiam, że będzie tu napastnik. Jestem przekonana, że będzie napastnik, tylko mam nadzieję, że tym razem już dobry napastnik. Myślę, że bramkarz też jest duża szansa, że trafię. Widzisz mnie? <laughs> Rivaldo na czacie. Nie widzę, nie widzę. Zobacz, nie, dobra, bramkarza też nie, R W B nie ma, okej. Prawo obrońca. Dobra, lama miałam. Lecimy. Poza tym to Optimus. Środkowy obrońca.
Też to nie jest środkowy obrońca, dobra. I tu miałam już jak coś, Roberto Carlos mój. L W B jest, pewnie nie ma, ale klikniemy. Dobra. S P D, dajmy sobie R M, nie wiem. Ja ogólnie nie wiem, jakie są pozycje, jakich nie ma, więc każdą będę klikała. R M nie ma, L M nie ma, R W nie ma. No dobra, to tu może być jedynie Ronaldinho, ale nie ma. No dobra, to dajmy sobie środkowego pomocnika teraz. Albo żartowałam. Lecimy do, lecimy do bramkarza. Sprawdźmy, czy to będzie jakiś Optimus na bramce. Nie będzie. Okej. Czyli nie ma tragedii. No to zobaczmy. S P D sobie teraz dajmy. Najlepszy tu może być Lam. Ale jest Essien, którego już miałam. Czyli to też nie będzie on. No dobra, napastnik, S P i S P O. I S N jeszcze. Nie S N na koniec, bo S N to najlepszy. To dajmy S P. Okej, niech będzie S P, bo chyba z S P, no Vieira tu może być najlepszy. A oprócz Vieiry to chyba długo, długo nic, więc zobaczmy. Nie jest to S P. O kurde. No dobra. S P O, S N albo napastnik. No S N to prawie tak jak napastnik, nie? No bo środkowy napastnik, no ale prawie jak ten. No to pewnie znowu napastnik dzisiaj będzie. No jestem przekonana. To możemy na spokojnie dać jeszcze S P O, bo S P O to nie będzie. Dzisiaj napastnik po raz kolejny. Ej, on ma pięć ładnych sztuczek. No to taki trochę Maradona bym powiedziała. Maradona. Nie, no czemu X D? Patrz to. dziewięćdziesiąt pięć dryblingu, dziewięćdziesiąt pięć podań, pięć ładnych sztuczek. No ja myślę, że to jest dobra karta. Ja myślę, że dla niego znajdę miejsce w moim zespole. To jest sześć stóp czy coś takiego, nie? A stopa ma ile? Ze trzydzieści centymetrów? W sensie, w sensie nie moja, ale stopa tak, że wiecie, jednostka. To on ma metr osiemdziesiąt? No to wysoki. No to to jest taki wyższy Maradona. Ja myślę, że dobrze. Sprawdźmy, ile kosztuje. dziewięćdziesiąt trzy Riquelme. Nie, no to niemożliwe jest. Po prostu chyba oni nie potrafią odkryć jego potencjału. Ogólnie wydarzyła się taka sytuacja, że widzowie na live mi przypomnieli, że obiecałam, że zagram tym Royce'em, którego trafiłam. No i nim nie zagrałam do tej pory. Więc dzisiaj nim zagram FUT Champions i musiałam wrzucić Lama na prawą obronę, bo tak to nie miałby pełnego zgrania Royce. A tak to każdy ma pełne zgranie tutaj w tym składzie, więc wszystko jest idealne. Gramy w FUT Champions, zobaczymy. A, no tak. Pierwszy mecz FUT Champions, bo póki co mam zero do zera. Zrobiłam ogólnie jeszcze dziesięć player picków, ale to sobie otworzymy już na koniec materiału. Znaczy nie to, że narzekam, nie? Ale wydaje mi się, że jeśli ktoś zrobił cztery te paczki, no to przynajmniej jedną petardę chyba musiał trafić. A u mnie właśnie nie było. Chciałam zrobić elastikę oczywiście standardowo, no właśnie. Ja może jednak tego Riquelme powinnam wrzucić do mojego pierwszego składu. No bo on ma chociaż pięć ładnych sztuczek.
Nie, to na pewno, spokojnie, na pewno to nie był złoty Icardi. To jest chyba ten Icardi, no, co w S B C wyszedł. To dużo osób mówiło, że on jest dobry. Pozwólcie, że przytryharduję. Zacięło. No gdyby nie zacięło, to by ta piłka nie wpadła do bramki. Bez kitu. Każdy jeden strzał, który on oddaje, wpada do bramki. Nie, nie, nie. Zobaczcie, ile on miał strzałów. A, dobra. Zobaczcie na koniec meczu statystyki po prostu. Ja już nic nie mówię. Kurde, zachciało się w Champions. A, szkoda gadać. Nie, nie, nie. Jak Pele stoi na obronie. A, dobra. Po dziesięć strzałów i sześć do jednego. Ostatni. Więcej nie gram. Ta gra mi nie sprawia przyjemności. Zobaczmy skład mojego przeciwnika. Kolorowy. Karny. Dobrze jest. Nie zostanie w środku. Neymar ma takie coś, że w ostatniej chwili zwalnia. I wtedy... No. I wtedy nie wytrzymuje przeciwnik i się rzuca na którąś ze stron. To tak zawsze działa właśnie. Jak są tacy... Pogba chyba też ma takie, że robi długi nabieg. I wtedy przeciwnik nie wytrzymuje i nawet jak postanowi zostać w środku, to i tak na koniec się rzuca. D H. Co to jest za D H? To jest chyba ten y, potm. Potm to jest, tak? Potm? Chyba tak. A może obejrzymy cieszynkę i zrobi rage quit, czy nie? Nie, chyba jeszcze nie ma. O! Nie, chyba nie. Nie. Koniec pierwszej połowy. Na razie dwa do zera, ale zobaczmy strzały, bo wydaje mi się, że jestem tu zdecydowanie lepsza w tym meczu. osiem strzałów, miałem przeciwnik dwa. No trochę niefartownie dla mojego przeciwnika to się złożyło. No to już na takie zakończenie, zakończenie otwórzmy sobie jeszcze dziesięć pików. Już więcej nie robię. Ostatnie dziesięć player pików, jeden z trzech do wyboru, osiemdziesiąt jeden plus. Ostatnia szansa na trafienie jeszcze jakiegoś kapitana FUT Hero. Tutaj, no bo no jak wiecie, nie udało mi się trafić jeszcze kapitana FUT Hero. W sensie kapitanów FUT już trochę potrafiłam, ale Hero jeszcze żadnej karty. A tu mamy już dwa walkouty na trzy piki. Ogólnie naprawdę bardzo dobre są te player piki i zastanawiałam się, czy by ich sobie nie zrobić i na totsy nie zostawić, bo dwudziestego dziewiątego będą totsy. No ale jakbym miała tyle trzymać te piki, to no to nie chciałoby mi się aż tyle. Chyba te dwie karty też byłyby walkoutami, bo są kartami specjalnymi osiemdziesiąt cztery. Yy, więc póki co na ile? Na trzy, na sześć player picków, cztery walkouty. Myślę, że całkiem niezły wynik.
Kolejny. I dajcie znać, na kiedy zostawiacie paczki, o ile zostawiacie. Czy będziecie je otwierać na drużynę społeczności, czyli na pierwsze totsy jakie będą, czy czekacie tydzień dłużej i będziecie otwierać na totsy z Premier League, bo dużo osób właśnie zostawia na Ligę Angielską. Także zobaczmy, co w ostatnim dziesiątym piku. jeden z trzech do wyboru, osiemdziesiąt jeden plus. Niesamowite to jest. Tylko w trzech player pickach nie miałam walkoutu. Trzymajcie się następnego materiału, no i cześć.